Proszę Państwa, zostały przeprowadzone badania w ubiegłym roku, które wykazały, że sama skala wyłudzania, podkreślam, wyłudzania podatku V A T to jest szacowana między trzydzieści sześć a sześćdziesiąt dwa miliardy złotych. Wyłudzania, podkreślam. Nie mówię o takich sytuacjach, że jakiś tam rzemieślnik nie wystawi nam faktury, czy, czy tego typu sytuacjach, tylko mówię o takich wyłudzaniach w sensie zorganizowanej przestępczości. Oczywiście ona się też wiąże z, z tym, że no, V A T przy eksporcie jest na, nie jest naliczany i powstają zorganizowane grupy przestępcze, takie już międzynarodowe. Niemniej jednak, mimo że o tym mówimy też w Sejmie, to rząd specjalnie zainteresowania tymi badaniami i tymi, tymi faktami nie, nie przejawia. A my na pewno tą sprawą gruntownie się zajmiemy tak, żeby ten chociażby w tym zakresie przestępczość, na ile to jest oczywiście możliwe, ograniczyć. A są to naprawdę konkretne pieniądze, podkreślam, wyłudzane z budżetu, a więc które są wypłacane z budżetu. To nawet dowód na to jest jeszcze jeden taki, mianowicie, że mimo to, że rząd planuje w tym roku wzrost gospodarczy na poziomie dwa i siedem procent, to jednocześnie planuje spadek wpływów z V A T-u o jeden i siedem procent, więc no, trudno to pogodzić rozwój gospodarczy z, z spadkiem wpływów V A T-u, który tak naprawdę zależy właśnie od tempa rozwoju gospodarczego. Więc, więc tak pośrednio rząd przyznaje rację, że rzeczywiście te wyłudzanie V A T-u jest ma tak, na tak gigantyczną skalę. Państwa, ale bardzo proszę, proszę bardzo, pan profesor Selim Chazbijewicz jest przewodniczący ruchu imienia Lecha Kaczyńskiego. Proszę bardzo.
Tak, pani prezes, ja miałem taką, właśnie a propos jeszcze dzisiaj z rana wyczytałem w internecie, że jeszcze jeżeli chodzi o program, że chodzi mi o ziemię, którą tam, która jest wykupywana przez tak, czy była wykupywana przez tak zwane słupy. I to mi się wydaje też warte podkreślenia, bo no, z, z tego co wiem, to no ja akurat mam, nie mam nic wspólnego z rolnictwem, ale z tego co, co, co czytam i słyszałem, to właśnie wielu się obawia się, że ta ziemia będzie potem wykupywana przed dwa tysiące szesnastym bodajże mija e, ta karencja, i te, ale chodzi też tak samo o politykę związaną z, z lasami, prawda? To znaczy, że e, i, i ta ochrona ziemi, no oczywiście obcokrajowcy będą mogli kupować, ale tak mi się wydaje, ale właśnie te wszystkie podstawione transakcje, rzeczywiście warto to, tylko czy z kolei tutaj Prawo i Sprawiedliwość nie narazi się, jakby powiedzieć, na atak jakiegoś kolejnego lobby z, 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 z zachodniego, które z, z kolei tą ziemię wykupuje, bo to no, nie jest wykluczone, że tak jest.
Tak jest, proszę Państwa. <clears throat> Jeżeli Państwo pozwolicie, to może siedźmy też proszę, żebyście Państwo nie wstawali, bo mamy taką kameralną, fajną atmosferę.
Albo wschodniego też.
Ja byłam nie tak dawno, bo w, W tym poprzednim objeździe pod koniec ubiegłego roku w Zachodniopomorskiem, tam właśnie w okolicach Szczecina i, i to jest realny problem. Mimo że ministrowie, bo przecież nasi koledzy pytali w czasie posiedzeń Sejmu ministra rolnictwa, oni oczywiście odpowiadają, że tak absolutnie się nie dzieje, że nie ma czegoś takiego jak sprzedawanie y, słupom tak zwanym. Natomiast to jest fakt, ci ludzie o tym mówią, oni walczą o to. Myśmy złożyli tutaj z naszej strony, przede wszystkim zaangażował się pan europoseł Wojciechowski. Złożyliśmy y, o, odpowiedni projekt ustawy, oczywiście on w tej chwili nie jest poddany pod głosowanie, ale ten problem bardzo mocno podnosimy, prowadzimy takie zapisy, jak będziemy mogli, jak tylko będziemy rządzili, to oczywiście stosowna ustawa będzie. W tej chwili walczymy, bo to, co trzeba robić, to walczyć, bronić tej ziemi. Natomiast jeżeli chodzi o lasy, no to Państwo wiecie, że jest z, z naszej strony, zbieramy podpisy pod referendum. Zebraliśmy w tej chwili już ponad milion chyba jest zebranych tych podpisów, także one spływają bardzo, bardzo, bardzo dobrze. No tutaj w momencie, ja akurat jestem w Komisji Finansów, zresztą z Jurkiem razem, i kiedy debatowaliśmy nad tym projektem ustawy, kiedy zabierano lasom państwowym pieniądze, no to argument ze strony rządu jest taki, że no przecież w konstytucji jest, oni, by, oni wpiszą w konstytucję, że, że są gotowi wpisać, że, że lasów nie sprzedadzą.
Są gotowi, są, są gotowi.
Tyle tylko, że wiedzą doskonale, że w tej chwili nie ma możliwości, żeby zmiany w konstytucji wprowadzić i tego nie zrobią, nie, nie przygotują. Więc to jest w tej chwili taka opowieść. Będziemy walczyli o to, żeby to referendum było. No zobaczymy, czy, czy przeprowadzą, ale myślę, że ta w tej chwili już jest tak mocno ta sprawa nagłośniona, że rzeczywiście będzie im trudno doprowadzić do takiego zamachu na lasy, ale niewątpliwie to zabranie pieniędzy w tej chwili z lasów państwowych, czyli to, żeby lasy państwowe do budżetu musiały odprowadzać te środki, które zyskują, a nie inwestować w rozwój przedsiębiorstwa, no jest pierwszym krokiem do prywatyzacji. To jest tak samo jak ze szpitalami. Pamiętacie Państwo, też się zaczynało od tego, że mówili, że chcą pomóc szpitalom i dlatego tworzą im taką możliwość, żeby się spółki przekształciły. No a potem je po prostu zaczyna się w tej chwili wyprzedaż już taka masowa właściwie w służbie zdrowia.
Proszę bardzo, pani Bożena Ulewicz.
Odnośnie lasów, akurat tak się składa, Że trochę znam środowisko leśników w gronie moich przyjaciół, mojego męża jest sporo leśników. Jest to rzeczywiście przedsiębiorstwo bardzo dobrze funkcjonujące już od wielu, wielu lat. Rzeczywiście zyski, które oni wypracowywali w ciągu tych wielu lat, posłużyły im na zbudowę bardzo, budowę bardzo porządnej bazy dla, dla pracowników Lasów Państwowych, na bardzo godne uposażenia pracowników Lasów Państwowych. Tutaj tak do końca nie byłabym przeciwna temu, żeby pewne środki jednak z tego sprawnie funkcjonującego przedsiębiorstwa, które zarabia duże pieniądze na obrocie drewnem, zasilały budżet. Może nie w tak rabunkowy sposób, jak to się obecnie dokonało, jak to rzeczywiście tak z dnia na dzień szybka decyzja, znaczna pula środków pod pozorem przekazania tego na drogi. Kto to sprawdzi, to pójdzie na drogi, zostało przekazane. Ale, ale e, oczywiście jestem przeciwna jakiejkolwiek e, prywatyzacji lasów, ale uważam, że, że środki, które przedsiębiorstwo zarabia, e, no, w sposób czasami trochę zasadny, może nie w takiej znaczącej kwocie, jednak powinny być na budżet przekazywane. Ale jest druga rzecz. Pani poseł, życie stawia nas przed nowymi wyzwaniami, czym doświadczamy chociażby w zderzeniu z aktualną sytuacją na wschodzie. Mi się wydaje, że zresztą Państwo doskonale wiecie, bo to słychać w wypowiedziach parlamentarzystów, czas zmienić tą doktrynę obronną chyba Polski, <laughs> bo tak jak patrzę obecnie, ta doktryna obronna to, to składa się głównie chyba na gęstej sieci biedronek na wschodniej granicy, bo wiadomo, że one świetnie zwiążą siły naszych wschodnich przyjaciół, jeżeli będą się przemieszczali w, w, w kierunku Warszawy, wcale nie F szesnaście, no to oczywiście jest żart, ale, ale mówiąc już poważnie, my naprawdę mieszkając tutaj jesteśmy bardzo zaniepokojeni. Do obwodu kaliningradzkiego ile tam, panie pośle, mamy? siedemdziesiąt?
Znaczy bliżej niż do Warszawy, no.
No więc właśnie, o rzut beretem.
Do Kaliningradu samego.
A doskonale wiemy, że jest to obwód, który się wcale nie pozbył swoich zasobów militarnych. Tam są i, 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 i zgrupowanie, i, i nie wiem, czy tej broni, broni nuklearnej oni aby się pozbyli.
Tam jest olbrzymie zgrupowanie rosyjskie właśnie.
Mają, mają.
Także no, siedzimy na beczce prochu.
Ale panie, panie...
Tutaj nie możemy absolutnie polegać tylko i wyłącznie, no to raczej będzie chyba myślenie wręcz takie nie, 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 zupełnie nieoptymistyczne, jeżeli będziemy polegali tylko na naszych unijnych sojusznikach, bo doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że, że Unia no, odpuści sobie nas tak, jak odpuści sobie Krym, jak odpuści sobie Ukrainę.
Proszę Państwa, Unia, <clears throat> zanim wyda z siebie jakiś konkretny komunikat, jak zacznie debatować, ustalać, zastanawiać się, to tu już Ruscy przejdą i już nas zmiotą.
To już było w Gorzowie Wielkopolskim.
Wiecie Państwo, jak to było, że jak kolejne kroki na Majdanie wypadały, strzały kolejne, to pani komisarz Ashton najpierw była zaniepokojona, padły kolejne trupy, to była bardzo zaniepokojona i dopiero wreszcie się bardzo, bardzo zaniepokoiła, kiedy już setka leżała.
Setka leżała.
Tak to działa. Oczywiście my, ja Państwu powiem tak, no My głośno tego nie mówimy, dlatego że jest jakiś taki paniczny strach w Polsce przed zbrojeniem się, przed w ogóle myśleniem o tym, że trzeba być przygotowanym na różne ewentualności. No zresztą Platforma robi z nas czarnego luda, mówi, no PiS dojdzie do władzy, będzie wojna z Rosją, prawda? To, to jest taki element i to chwyta. To w wielu regionach kraju, u państwa jest inaczej, bo tutaj rzeczywiście to zagrożenie i, i ta bliskość granicy to są zupełnie inne emocje. Natomiast gdzieś tam będąc, no chociażby u mnie na południu czy w centrum Polski, no to ten strach przed jakąś wojną z Rosją i poczucie tego, że a padnijmy na kolana, zgódźmy się na wszystko dla świętego spokoju, no jest powszechny niestety. Dlatego my głośno nie mówimy o tym, natomiast mamy oczywiście w planie yy, konieczność zwiększenia nakładów na obronność, na, na, na wojsko. Przede wszystkim też trzeba, w Polsce trzeba przede wszystkim odbudować armię. No my mamy w tej chwili więcej myśliwych, bo jest ponad sto tysięcy myśliwych w Polsce, a osiemdziesiąt siedem chyba tysięcy żołnierzy. No więc to pokazuje, jaka jest nasza...
To w większości jest leśnych.
No co prawda myśliwi, myślę, że jak się zaangażują, to też pomogą, no ale y, praktycznie Polska w tej chwili jest bezbronna.
Partyzantka, tak, będzie z tego.
Nie mamy sprzętu, nie mamy praktycznie rzecz biorąc wojska.
Tak, chyba trzy bataliony mamy.
No ale Państwo zwróćcie uwagę, jak prezes Kaczyński mówił w swoim wystąpieniu y, nie tak dawno w Sejmie, kiedy mówił, że trzeba walczyć, poprawić morale armii i że trzeba budować, już opierał to na, na badaniach, gdzie w, w tych badaniach ponad blisko pięćdziesiąt procent ludzi powiedziało, że absolutnie nie jest w stanie, nie jest gotowe oddać życia za ojczyznę, poświęcić się ojczyźnie. No to ta odbudowa patriotyzmu to jest kolejny jakby element ważny do zrobienia.
To wychowanie patriotyczne.
I wychowania patriotycznego, a więc tu jest ogromna robota do zrobienia. My jesteśmy na to przygotowani, łącznie z tym, że mamy w tej chwili taki projekt, o którym głośno nie mówimy i nawet nie pokazaliśmy go w programie z rozmysłem, żeby właśnie nie zarzucono nam, że my na tą Moskwę się chcemy tam wybierać z tymi karabinami. Ale mamy projekt finansowania, żeby zwiększyć nakłady na wojsko. Jest taka w tej chwili przygotowana propozycja. No, poza tym też zdajemy sobie z tego sprawę, o czym też Państwo wiecie, że jeżeli zaczniemy myśleć w takim strategicznym, tak strategicznie, to dla gospodarki zamówienia na przykład, zamówienia sprzętu dla obrony, dla wojska w polskich firmach dadzą też efekt rozbudzenia polskiej gospodarki. To jest bardzo ważny element.
Strata przezbrojenia
Więc nie kupować jakiś tam gdzieś i szukać używanego sprzętu za granicą, tylko postawić na odbudowę polskiego przemysłu obronnego. Także jest ten, jest ten projekt bardzo, bardzo taki skumulowany, będziemy to robić.
Pani poseł, jeszcze chciałem powiedzieć a propos małego ruchu granicznego, bo tutaj mogą być, no, teoretycznie mogą być różnego rodzaju prowokacje ze strony rosyjskiej, bo co za problem, że tak powiem, napaść na turystów rosyjskich, na przykład, nie wiem, w Olsztynie czy w Gdańsku i później interweniować, że na przykład ludność, czy turyści rosyjscy, czy ludność jest zagrożona. I to, to wcale nie są żarty. I wydaje mi się, że no, Prawo i Sprawiedliwość mogłoby, jakby powiedzieć, naciskać na obecny rząd, chociaż nie wiem, czy oni na to pójdą, ale żeby ten, przynajmniej zawiesić ten mały ruch graniczny obecnie.
Ale w poniedziałek jest zawieszony chyba.
Nie, nie jest zawieszony.
Jako rodzaj sankcji oczywiście.
No. Dlatego, że poza tym właśnie, no bo tu przyjeżdża mnóstwo, że tak powiem, Rosjan, więcej Rosjan niż powiem, tam nie ma co oglądać w tym Kaliningradzie. Raz pojechać i wystarczy, no, ani zabytków, ani nic. No, natomiast po naszej stronie jest tańsze jedzenie. Oni tu te, jakby powiedzieć, artykuły konsumpcyjne, oni tu przyjeżdżają masowo, budują nawet specjalne sklepy dla, dla Rosjan na, na, na przejściach granicznych, na przykład w Gołdapi. Byłem niedawno w, w tym roku w Gołdapi, tam specjalne biedronki budują tylko dla Rosjan, że tak powiem, na przejściu granicznym, nawet tak blisko, żeby oni nie musieli tam specjalnie wjeżdżać dalej poza tą strefę graniczną. I no, w, w, w obecnej sytuacji może dojść, na przykład trudno wykluczyć, że może dojść do jakichś prowokacji na przykład ze, ze strony rosyjskiej po to, żeby no, zaognić sytuację, czy powiedzmy postawić Polskę w jakimś tym w szachu, że tak powiem, takim politycznym, no i jednocześnie militarnym, także czy nie warto właśnie interpelować, że, żeby to, ten ruch graniczny zawiesić po prostu na, na czas tego, tej gorącej, prawda, sytuacji.
No jest to na pewno jeden z, z możliwości. Znaczy, ze strony Rosji można się spodziewać praktycznie wszystkiego, moim zdaniem, dlatego że mamy do czynienia naprawdę z y, przeciwnikiem y, groźnym i to było wiadomo od początku, od zawsze, natomiast w tej chwili jeszcze nieobliczalnym, bo, bo, bo w moim przekonaniu Putin jest po prostu nieobliczalny i dzisiejszy dzień pokaże, co się wydarzy.
Chyba on jest obliczalny, że tak powiem, aż wydaje mi się, że jest bardzo obliczalny, tylko że
Znaczy w tym sensie jest obliczalny, że jest zdolny do wszystkiego, oczywiście, natomiast y,
Tylko on nie, nie chce.
oni mają pewnie parę wariantów Rosjanie opracowanych i według tego...
y, jego, jego wypowiedzi na temat Polski, że tu w Polsce już przecież zaczął się tam nas czepiać, prawda, że w Polsce kształcono, y, przygotowywano te bojówki ukraińskie i tak dalej, no to jest sygnał, że no, więc
Szkolą. A teraz rosyjskie gotują w Polsce bojówki, według mass mediów rosyjskich.
Tak, tak, oni zresztą, internet rosyjski podaje, że na przykład na Litwie A i w Polsce szkolone są, że tak powiem, bojówki, jak były na przykład te wystąpienia przeciwko, już wtedy, jak były te wystąpienia przeciwko wyborom Putina w Rosji, to już wtedy podawano, internet rosyjski podawał, że w Polsce są szkolone bojówki i na Litwie właśnie do, do walki z, no powiedzmy, rządem rosyjskim, prawda?
Mm.
I teraz oni podają to samo.
I teraz też.
No.
To samo.
I ja czytam regularnie rosyjski internet i, i widzę, że tam po prostu to jest ta, jakby powiedzieć, ta informacja cały czas.
Nie zazdroszczę.
Mm.
Proszę?
Nie zazdroszczę.
No, no trzeba znać, że tak powiem, rozpoznanie trzeba robić.
Ja, ja,
Czysta propaganda.
Dar, Dariusz Rudnik, szef Prawa i Sprawiedliwości w Olsztynie.
na polskim internet też jest infiltrowany.
Pani prezes, ja wiem, że ta sytuacja wschodnia będzie dominować wszelkie rozmowy i dyskusje polityczne przez jakiś czas jeszcze. Nie wiem, czy dopiero jak się oprze Putin na Berlinie, to wtedy ustaną, już nie będzie skąd nadawać. Ale zostawmy może, wróćmy do naszej ojczyzny. Z mojego oglądu przynajmniej wynika, że jeżeli nie zmieni się systemu prawnego, a przynajmniej może nie systemu prawnego, a wymiaru sprawiedliwości, który w tej chwili mamy, to wszelkie reformy, wszelkie zmiany będą po prostu buksowaniem w miejscu. Czy nasza partia ma koncepcję? No wiem, że ma, ale czy ma też siły i środki, siły głównie ludzkie do tego, żeby takie zmiany dokonać, bo wiadomo, w tej chwili dominującym jest poczucie bezkarności we wszystkich dziedzinach życia, zarówno w gospodarce, jak i w polityce. I niestety ja mam wrażenie, że niektórym naszym, znaczy dużej grupie naszych obywateli ta sytuacja bardzo odpowiada. Czy my jesteśmy przygotowani do tego, żeby to zmienić zarówno w dziedzinie organizacyjnej, jak i mentalnej? Bo właśnie jest taki zarzut, że a jak przy, PiS przyjdzie do władzy, to wszystkich tutaj, prawda, weźmie za e, twarz czy za uzdę po kawaleryjsku, a, a niektórzy bardzo tego nie chcą i się obawiają. Dziękuję.
No, to jest między, to, to jest przede wszystkim ten, y, przyczyna tego wściekłego ataku różnych środowisk, różnego rodzaju lobby, które w nas uderzają, to o czym pan mówi, bo rzeczywiście grupy interesów świetnie się w Polsce mają. Yy, nawet yy, coraz bardziej się rozwijają i, i te lata rządów Platformy i P S L-u to po prostu dawały im tak ogromne możliwości odtworzenia tego Eldorado, to Eldorado, powrót właściwie do tych praktyk P R L-owskich, różne grupy interesów, począwszy od, od tego, o czym Jurek mówił. To widać w finansach publicznych, w podatkach, w to, że Ludzie nie płacą podatków, ci, którzy powinni, że pieniądze są transferowane z Polski w majestacie prawa. To się odbywa w majestacie prawa, a z drugiej strony człowiek, który, emeryt, który nie zapłaci dwóch złotych do skarbówki, jest ścigany gdzieś tam bezwzględnie, po, skończywszy na wymiarze sprawiedliwości.
Bezwzględnie.
My właściwie najwięcej chyba, tu pewnie Iwona z, z, z Jerzym potwierdzą, najwięcej osób, które do nas, do biur przychodzą, to są problemy z wymiarem sprawiedliwości. Ludzie są po prostu krzywdzeni albo czekają w nieskończoność na, na to, żeby ich sprawy były rozpatrzone.
sześćdziesiąt procent.
Więc ta przebudowa wymiaru sprawiedliwości, ale tak od podstaw i zmiana właściwie zupełnie. To jest, to jest priorytet, mówimy, jesteśmy zdeterminowani. Chcemy z jednej strony powrotu oczywiście y, prokuratury do, pod kuratelę ministra sprawiedliwości, ale z drugiej strony mówimy, że sam wymiar sprawiedliwości, sędziowie, to, to musi tu nastąpić zmiana. Y, że y, chcemy, żeby została powołana, tak to nazwaliśmy, no, Wyższa Izba Sądu Najwyższego, która przez prezydenta wskazywane osoby nominowane ze środowisk naukowych i z organizacji społecznych byłyby takim organem, do którego mógłby się obywatel, który byłby skrzywdzony przez wymiar sprawiedliwości, nie miałby już żadnej szansy odwołania, tam po prostu się odwoływać, żeby jeszcze miał szansę na dochodzenie y, uczciwego potraktowania własnej sprawy.
Biuro Rzecznika Praw nie, nie, nie funkcjonuje dobrze.
Proszę.
Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich.
Rzecznik Praw Obywatelskich to praktycznie w tej chwili nie funkcjonuje. No pani Lipowicz, sympatyczna osoba, no ale na tym może byśmy poprzestali, bo, bo ona właściwie nie podejmuje żadnych działań. Więc y, trzeba zmienić funkcjonowanie y, i sędziów, i prokuratorów, y, i, i nadzór Ministerstwa Sprawiedliwości musi być tutaj zdecydowany.
Zdecydowanie to jest.
I zdyscyplinowanie, zmiana. Myśmy nawet zastanawiali się i też myślimy o tym, żeby wprowadzić taką rotacyjną, rotacyjne funkcjonowanie szefów sądów okręgowych i sądów rejonowych, żeby oni się zmieniali, żeby była kadencyjność i po prostu musieli zmieniać się miejsce zamieszkania i ich zarządzania, żeby nie tworzyły się te kliki i te sitwy lokalne. To dotyczy nie tylko sędziów, ale to dotyczy na przykład instytucji skarbowych. No bo w przeciwnym razie to, o czym pan mówił, można zmienić system, można zmienić, wprowadzić jak najlepsze rozwiązania, ale jak się mentalności ludzi nie zmieni, a niestety ten system załatwiania i to takie, ta mentalność, która prowadzi właśnie do załatwiania, do budowania tych klik i tych lokalnych układów, układzików, no jest w Polsce przemożna. Dlatego chcemy też wprowadzić w samorządzie kadencyjność. No w tej chwili Ja znam osobiście wiele miejscowości, w których są wójtowie czy burmistrzowie, którzy byli jeszcze naczelnikami gmin. Oni zbudowali tam takie imperium, że od dwudziestu trzydziestu lat po prostu są, stworzyli układ, no, film Rancho jest <laughs> jakimś tam w pigułce pokazaniem tego, co się dzieje. I to zaczyna być coraz bardziej nagminne. W niektórych gminach sobie żartują, że już burmistrz sobie syna wychowuje na swojego następcę.